Sposób konsumpcji treści na streamingach, nawet przed konsumpcji, czyli samego wyboru, często bywa już tak frustrujący, że my nie wychodzimy poza samo wybieranie, bo ciągle nam się wydaje, to mnie zainteresowało, ale jak zajrzę do tamtej kategorii, to może w tamtej kategorii znajdę coś bardziej interesującego. Godzina 23:30, może poszedłbym już spać.
<laughs> Wiesz co, tak, to jest myślę, że to się zdarza wszystkim bardzo często. Bo to jest też bardziej pytanie właśnie o sposób konsumowania sztuki, czy w ogóle to słowo konsumpcja wobec filmu, serialu jest zasadna. Ostatnio bodajże prezes Disneya, nie Disneya, przepraszam, Netflixa, Ted Sarandos, użył takiego sformułowania o widzach jako właśnie konsumenci. I ja uważam, że moment, w którym my daliśmy sobie wmówić, że jesteśmy konsumentami kultury, to jest właśnie jeden z takich dużych czynników, które powodują być może nasze przygnębienie też w związku z obcowaniem z popkulturą.